Ty, mamusiu, potrafisz zrozumieć, dlaczego dla mnie to jest takie ważne, że ja nie potrafisz mnie zrozumieć?
Ja nie potrafię ciebie zrozumieć, nie. Wyjaśniaj.
Często mam takie wrażenie, że ja przychodzę tu do ciebie, a ty się stajesz w pozycji obronnej, że ja na ciebie napadam i mówię, że jesteś odpowiedzialna za to, co zrobił twój ojciec. A przecież tak, jak możesz być odpowiedzialna za to? Ale z drugiej strony proszę cię, zrozum mnie, że dla mnie to, że ja się dowiedziałem po tylu latach o tym, co się stało w Kielcach, kiedy mieszkamy praktycznie ile? 200 metrów od tego miejsca,
No to dlaczego się dowiedziałeś po tylu latach nie wcześniej? No powiedz mi. No powiedz mi dlaczego.
no bo staram się odnaleźć odpowiedź na to pytanie.
Co Ewa ci miała nic.
Pan to wszystko widział.
No.
I pan miał 13 lat. I jak pan to wszystko... Był pan w szoku jakim? Ja nie wiem, wie pan, no.
Proszę pana, jak ja to widziałem? <laughs> To jeszcze panu powiem, teraz mi się przypomniał. Tu jak wyprowadzali tych Żydków, wie pan, do tego, no to chyba zabierali z sobą tam kosztowności, ja wiem, jak to wyglądało. No to tam ludzie stali, wie pan, to obmacali jednego, kupę forsy było. To wziął tam Żydowi zabitemu i w górę, bo by sam z tą forsą nie uciekł. Bo ci ludzie na tych zabitych, na tą krew, wie pan, za tymi forsą się pchało.
Rzucili się.
Rzucili się. Ja tam gdzieś złapałem, nie pamiętam, jakąś setkę papierowy ten, wie pan, też. I kupiłem sobie koło kina Warszawy już po tym wszystkim loda i mi się to przypomniało i zwymiotowałem.
Żydzi się trzymali ze sobą. I zawsze do Polaka mówił, nasie kamienice, wasie ulice.
No to też coś mówi, no jakąś tam.
Wiesz, to też ludzi denerwowało, prawda?
A powiedz, mamo, czy ciebie w ogóle interesuje to, żeby się dowiedzieć, jaka była rola dziadka w tym wszystkim?
Nie, nigdy mnie nie interesowało to.
Gdyby mój ojciec był aresztowany przez tych ubowców i wiedziałabym, że ten ubowiec chodzi tam na planty i coś ma z tą kamienicą wspólnego, to nawet powiem ci, że na pewno bym poszła, bo ja bardzo kochałam mojego ojca i bym zabiła. I bym zabiła.
Ja miałem wtedy 14,5 roku, kiedy wyrzucono dziecko z balkonu wprost tak do rzeki i on się bardzo szybko wydrapał po brzegu. Ja leżałem przy płocie tak. Chciałem go przeciągnąć tutaj na tę stronę. On był z drugiej strony, on mnie nie widział. Zanim się coś stało, to taki właśnie jeden z tych młodych, rudy, na jeżyka tak uczesany, wskoczył właściwie do rzeki, podszedł do tego dziecka. Najpierw wziął to dziecko tak tu za kołnierz i to słyszałem, bo to było przez płot. Ja się przytuliłem, żeby on mnie nie zauważył. I mówi, ty cwaniaczku żydowski, myślisz, że ci się uda? No a potem tutaj to puścił go, puścił, nie zmienił uchwyt, mianowicie tak go uchwycił, o i wie pan, no tak na moich oczach po prostu udusił to dziecko. Wie pan, to mnie prześladuje do dzisiaj, to mnie prześladuje. I czasem się zastanawiam, co ja wtedy mogłem zrobić. Co ja wtedy mogłem zrobić.
Zło jest w każdym z nas. To jest, wiesz, to zło jest w każdym z nas. I to każdy z nas może stać się mordercą. Ty też. Ja też. Dlatego jest potrzebna ciągła taka uwaga. Zło zawsze może urosnąć.